No witam, witam. Tak jak zapowiedziałem, jestem. Jestem znowu. No i tak jak powiedziałem, że jutro wyjazd w kierunku Francji. Od dawna zapowiedziany wyjazd, żeby trochę dorobić na te kilka tygodni. Byłem w zeszłym roku, więc trzeba skorzystać i w tym roku oczywiście. Także co, po 3 miesiącach, po ostatniej mojej eskapadzie do Francji, maj, czerwiec, 3 miesiące zasiedziałem się w Hiszpanii. No i teraz jutro znowu wyjazd. I tak wczoraj wyjechałem w okolice Cadix do Jerez. No w Jerezie jedna noc w takim schronisku. No i dzisiaj z rana wyruszyłem, no i jestem w Maladze. A jutro rano wyjazd. No i co może mogę podsumować? W Hiszpanii dosyć pięknie, ładnie. Czas szybko zleciał. No i trzeba dalej ruszyć. A co dalej w planie? No oczywiście z Francji oczywiście zrobię jakieś relacje, bo to akurat jadę w rejon. W rejon to jest południe, południowy zachód, teren górzysty, zalesiony, okolice Limoges. I co po tych jabłkach? No planuję odwiedzić, zawitać trochę do Polski. Ponad 2 lata mnie nie było, więc muszę się rozejrzeć co i jak. A później planuję, plan jest, nie wiem, Holandia albo Niemcy, to jeszcze zobaczy. To znaczy takie plany, zwykle te plany to wychodzą mi różnie. Także troszeczkę odpocznę od Od Hiszpanii, od południa, bo ostatnią zimę też tu spędziłem. Zapowiadało się troszeczkę inaczej, a wyszło całkiem też inaczej.
Esto va así hasta el final, por arriba. Y luego ya abajo.
No tak jak powiedziałem, wyszło całkiem inaczej. Także całą zimę spędziłem na południu Hiszpani. Okolice Cádiz głównie. No i też ten rok muszę podsumować tak, że też pewna agencja mnie też oszukała, bo praca miała być w styczniu. Pojechałem do Niemiec, znaczy w połowie drogi byłem na szczęście i się okazało, że oni później anulowali jakieś kurde kombinacje. Także wtedy na podróż w zimę straciłem niepotrzebnie prawie 300 euro w plecy. Także też trzeba to uważać, patrzeć w dokumenty co i jak, bo osobiście nie oszukali mi na pracy, tylko rowerzyści. Akurat jestem tutaj na takiej jakby promenadzie. Dużo turystów, jak zawsze w Maladze. No i godzina 8 po 18, a słoneczko dosyć mocno świeci. Także tak dotarłem do tego września. No i szybko ten czas mija, niestety, ale trzeba w drogę. Po drodze oczywiście też jakieś będą moje relacje, także na razie serdecznie wszystkich pozdrawiam. Lajkujcie i promujcie i zachęcajcie mnie do dalszej, żebym się bardziej jeszcze zaangażował w to, co robię mojej początkującej działalności. No, na tym bym pomału zakończył. No i zobaczę. Planuję wieczorem, bo chyba nie wiem, czy dzisiaj spędzę noc. Coś mi się zapowiada, że raczej gdzieś chyba na plażę pójdę pospacerować. Na razie, tym razem pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.